Strzelaj! Dobra, powrót, powrót! Brawo, byku. No nie! Brawo, Mateusz, gramy!
Brawo nasza. Dole. Patryk. Dobra, Mateusz.
Plecy! Wreszcie takie!
Brawo, jajo.
Brawo, Patryk!
Tak trudno wykończyć taką piłę?
A ty co tam? Goń go, goń go! No kurwa no! Poważnie, ja pierdolę, no chłopaki!
Możesz kurwa grać normalnie?
Kurwa, co to było no?
Kurwa, to tak ciężko te bramki przychodzą.
Dawaj, dawaj, Ku- Majki. Kuba, ty grasz jeszcze? No to się szykuj.
Aj, blisko. Dociśnij! Tutaj uwaga! Dociśnij! No kurwa.
Twoja, twoja, ładnie. Super.
Ale udało.
Ten, Kuba zmieni Kubę.
Zaraz zmianę robię. Brawo! Tak jest! Kuba, chodź, chodź Kuba! Kuba, wchodź. Kuba, chodź. Brawo, Kuba, brawo.
Jest?
dwa jeden dla nas.
Co?
dwa jeden dla nas.
Jeden.
Gramy!
Ile jeszcze?
Nie wiem, no jeszcze...
Cztery minuty dopiero. Na boisku minęło już osiem.
Do niego! Brawo!
Kurwa, bieganie.
Majki, jak masz piłę, to strzelaj, czy tam też stoi taki.
No nie.
Nie.
No po...
Na czas!
Widziałem, że Seba za wolno idzie.
Dobrze, że nie trafił chyba.
Trzeba powoli.
Dobrze. Brawo. Znaczy prawie.
No, wow!
Strzelaj!
Brawo, brawo. Dobry jest. Znaczy w sensie, no walczy fajnie.
Walczy dobrze.
Majki jest, Majki!
Dobrze.
Szeroko, szeroko, super. Brawo, właśnie, zrobiliście miejsce. Majki, wal!
Brawo Mati, brawo Majki.
Pierwsze miejsce.
O to chodzi.
Jedyne miejsce.
Dobrze Majki.
Chodź, Artur.
Plecy do Kuba idą.
Atakuj, atakuj! Dawaj! Dobrze.
Brawo! Dobrze!
Strzelaj.
Jest!
Już też nie mają siły.
Grają!
Już na wyniszczenie ten mecz.
To oni zaczynają.
Kartkę mu daj! Kartkę mu daj!
Gramy, gramy, Patryk!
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 Graj!
Kurwa no.
Po mecz! Dobrze!
Kurde, no ja pierdolę.
trzy dwa, dobra.
A spokojnie, poczekaj, poczekaj.
Kuba masz.
Ja za szybko.
Ile tam gra?
E, siedem trzydzieści. No na boisku już się osiem wydawało. Ładuj. Twój jest!
Patryk, zmiana zaraz!
Uff. Brawo!
To jest faul, tak jest!
Wow! Pomoc medyczna!
Do Hollywood pójdziesz.
Patryk, chodź, zmianę wygrałeś!
Kielicha mu daj się!
Pani zajebał łokcie.
No, było widać, było.
Brawo!
cztery dwa. cztery dwa dla nas.
A oto strzelec bramki.
Ale pierwszy mecz, gdzie dostałeś piłkę i pół godziny mogłeś stać. Tyle miałeś miejsca. Taką miałeś sytuację, że dostałeś piłkę na środku.
Koniec?
Odwróciłeś się i już by cię grał. Nie, no to właśnie dobrze, tylko że...
Jest miejsce tutaj, fajnie.
Oni też są tak zmęczeni.
Młody się.
Wychodzimy z grupy na pierwsze miejsce.
To już jest koniec, no.
No ale ostatniego nie będzie.
A nie wiem, bo oni też wygrali pierwszy mecz, nie? Chyba bilans bramek jakiś będzie zaraz.
Pewnie tak. Coś.
Ale przynajmniej jeden mecz do przodu, nie?
Fajne to było.
Nie.
Z połowy boiska? <clears throat> Brawo!
Zmienia to faktu, że Seba to dzisiaj wszystko wypluł, kurwa. No nic takiego nie... nie, nie, nie.
Seba dzisiaj ręcznik już postawił, to samo.
Przez tego zęba, kurwa.
Może.
Łoku.
Syndrom starego, nie? Syndrom starego, kurwa.
Ale obronił.
Obronił.
Seby zasługa teraz. Fajne. Genów miał szuk. <clears throat> Czas, Artur!
Możesz iść.
Brawo!